Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o jeszcze jednej sprawie, którą udało się rozwiązać dopiero po wielu dekadach. Jednak okoliczności tej dzisiejszej historii będą znacznie różniły się od tych, o których do tej pory słuchaliście w odcinkach z tej serii. Będą to wydarzenia z połowy lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Jeśli chcielibyście poznać szczegóły tej sprawy, to zapraszam Was do oglądania. Siostry Lyon, Sheila i Catherine mieszkały ze swoimi rodzicami, Johnem i Mary, w mieście Kensington w stanie Maryland w Stanach Zjednoczonych. W sumie w rodzinie była trójka dzieci, jeszcze ich starszy brat Jay. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Sheila miała dwanaście lat, a Catherine dziesięć. John, ojciec rodziny, pracował jako prezenter w jednej z najbardziej znanych lokalnych stacji radiowych. Dziewczynki były absolutnie nierozłączne, mimo że ich osobowości były skrajnie różne. Sheila była dużo bardziej nieśmiała, a Catherine, mimo że młodsza, bardzo otwarta i to ona pomagała siostrze przełamać się i nawiązywać nowe przyjaźnie. Odkąd siostry zaczęły chodzić do szkoły, rodzice pozwalali im samym bawić się na podwórku, a także od czasu do czasu chodzić do najbliższego centrum handlowego, które znajdowało się niecałe osiemset metrów od ich rodzinnego domu. Jedyną instrukcją, jaką dostawały, było to, żeby zawsze trzymały się razem i żeby starsza Sheila opiekowała się młodszą siostrą, a Catherine bezwzględnie jej słuchała i była posłuszna. I kolejną właśnie z takich wycieczek postanowiły odbyć pewnego zwykłego wiosennego dnia dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Tego dnia w Wheaton Plaza organizowana była wystawa z okazji świąt Wielkiej Nocy oraz atrakcje dla dzieci. I mimo że to był wtorek, to dziewczynki nie były w szkole ze względu na przerwę świąteczną i bardzo się nudziły. Dlatego poprosiły mamę, czy mogłyby skorzystać właśnie z tych atrakcji i pójść same do galerii. Mary zgodziła się, ale zastrzegła, że muszą wrócić do domu przed szesnastą, żeby zdążyć na kolację. Sheila i Catherine wyszły z domu między jedenastą i dwunastą i planowały zjeść obiad w galerii handlowej w jednej z swoich ulubionych restauracji, w pizzerii, która nazywała się Orange Bowl. I około pierwszej po południu były widziane przez jednego ze swoich osiedlowych kolegów w galerii stojące przed tą restauracją, ale nie były same. Był z nimi dorosły mężczyzna i rozmawiał z nimi. Wyglądało, jakby przeprowadzał wywiad, ponieważ miał ze sobą dyktafon.
Jednak chłopiec, który był tego świadkiem, nie podszedł do nich, żeby się przywitać. I niedługo później Jay, starszy brat dziewczynek, również poszedł do galerii, żeby załatwić swoje sprawy, ale przy okazji chciał sprawdzić, czy jego siostry są grzeczne i robią tylko to, na co pozwoliła im mama. I zastał je około czternastej właśnie w tej pizzerii jedzące obiad, ale nie podszedł do nich, tylko od razu poszedł załatwić to, co miał sam załatwić. Trzeba pamiętać, że lata siedemdziesiąte znacznie różniły się od dzisiejszych czasów, również pod względem wychowania dzieci i nadzoru nad nimi. Wtedy nie uważano, że pozwalanie dzieciom bawić się samym na podwórku czy chodzić po galerii handlowej bez opieki to było cokolwiek niebezpiecznego. Dzieci miały wtedy znacznie więcej swobody, nie uważano, że może spotkać je nieszczęście. Dzisiaj rodzice są znacznie bardziej na to wyczuleni. Ponadto Sheila i Catherine wielokrotnie spędzały już czas w galerii i zawsze docierały do domu na czas. Niestety niedługo miało się okazać, że tym razem będzie inaczej. Między czternastą trzydzieści i piętnastą były jeszcze raz widziane przez innego kolegę, tym razem idące drogą niedaleko sklepu prowadzącą bezpośrednio do ich domu. Wtedy na pewno były jeszcze całe i zdrowe i szły same. Jednak niedługo później wybiła szesnasta, a dziewczynek nadal nie było w domu. Zawsze były dość punktualne, dlatego to zaniepokoiło mamę, chociaż początkowo postanowiła dać im trochę więcej swobody, uznała, że może zasiedziały się na tej wystawie, ponieważ dobrze się bawią i nie zauważyły, że jest już czas, żeby wracać do domu. Jednak gdy minęły kolejne trzy godziny, a ich nadal nie było, Mary zawiadomiła policję. Funkcjonariusze dotarli do domu w ciągu dziesięciu minut i zaczęli od przeszukania pokoju dziewczynek w poszukiwaniu jakichkolwiek śladów mogących wskazywać na to, że planowały ucieczkę. Jednak z pomocą matki udało się wykluczyć tę opcję, ponieważ nie wzięły żadnych ze swoich ulubionych rzeczy ani ubrań. Następnie rozpoczęto przeszukanie terenu wokół centrum handlowego i nie trwało długo, zanim sprawa trafiła do mediów i stała się głośna w całym kraju. Był to jeden z, jeśli nie najbardziej rozpowszechniony przypadek zaginięć dzieci w historii tego regionu i ta sprawa na długo została na językach mieszkańców. Zdjęcia sióstr były pokazywane wszędzie i celem było jak najszybsze dotarcie do jak największej liczby osób, żeby dowiedziały się o poszukiwaniach i żeby jak najszybciej można było ustalić miejsce pobytu dziewczynek, ponieważ w przypadku zaginięć dzieci to te pierwsze godziny są najbardziej istotne. Policja przesłuchiwała wszystkich członków rodziny sióstr, a także sąsiadów i apelowano o zgłoszenia do wszystkich osób, które tamtego dnia po południu były w tym centrum handlowym i mogły je widzieć. I to właśnie wtedy zgłosili się ci dwaj chłopcy, jeden, który widział dziewczynki w towarzystwie tego podejrzanego mężczyzny przed pizzerią i drugi, który widział je na drodze prowadzącej do domu. I jedyny punkt zaczepienia w tamtym momencie to był opis tego mężczyzny, z którym wtedy rozmawiały.
Był to mężczyzna w średnim wieku, około pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć lat. Miał metr osiemdziesiąt wzrostu, ciemne włosy, był ubrany w brązowy garnitur, miał także dyktafon i używał go podczas rozmowy z dziewczynkami. Wyglądał na dziennikarza przeprowadzającego wywiady z klientami galerii. Od razu w świetle późniejszych wydarzeń, czyli zaginięcia sióstr, uznano, że ten mężczyzna mógł używać tych wszystkich rekwizytów, czyli profesjonalnego ubioru, aktówki, dyktafonu, tylko żeby zmylić świadków i wyglądać jak profesjonalista przy pracy, a nie jakiś podejrzany mężczyzna, który po prostu chodzi po galerii, zaczepia dzieci, z nimi rozmawia i nagrywa ich wypowiedzi. Uznano, że mógł także nagrywać je zupełnie dla własnej przyjemności i po części później to się potwierdziło, ponieważ ustalono, że ten mężczyzna już od kilku tygodni był widziany w różnych miejscach w okolicy, w których często przebywały dzieci. Podobno zatrzymywał je i prosił, żeby przeczytały kilka zdań, które miał napisane na kartce i nagrywał to na dyktafon. Jedna z koleżanek, Sheila i Catherine, zeznała, że w dniu ich zaginięcia, czyli dwudziestego piątego marca, widziała podejrzanego mężczyznę, który śledzi dziewczynki. Jednak jej opis znacznie różnił się od tego wcześniejszego podanego przez chłopca, który widział dziewczynki w towarzystwie mężczyzny przed tą pizzerią. Przede wszystkim tym, że ona powiedziała, że ten mężczyzna, którego ona widziała, był znacznie młodszy, miał między dwadzieścia a dwadzieścia pięć lat i trądzik. Niestety wtedy i na wiele późniejszych lat ten pierwszy opis starszego mężczyzny został uznany za bardziej wiarygodny i to właśnie jego portret był rozpowszechniony w gazetach. Poszukiwania trwały, ale nie przynosiły żadnych rezultatów. Na policję zgłaszali się kolejni świadkowie, ale żadne z tych zeznań nie doprowadziły do ustalenia tożsamości sprawcy ani miejsca pobytu dziewczynek. Dopiero tydzień po zaginięciu, gdy zaczęto tracić nadzieję, na policję zgłosił się młody mężczyzna z informacjami, które wreszcie mogły doprowadzić do przełomu w tej sprawie. Ten mężczyzna nazywał się Lloyd Welch i powiedział, że dwudziestego piątego marca widział dwie małe dziewczynki idealnie pasujące do opisu Sheila i Catherine w towarzystwie mężczyzny, który w pewnym momencie wciągnął je do swojego samochodu i odjechał. Lloyd opisał to wszystko z wieloma szczegółami, co dawało wielką nadzieję, jednak z drugiej strony funkcjonariusze mieli wrażenie, że może zmyślać, dlatego postanowili poddać go badaniu wariografem, na które się zgodził, ale którego nie przeszedł. Wyszło, że większość z jego stwierdzeń to były kłamstwa i całe jego zeznania zostały uznane za niewiarygodne. W tym czasie rodzice otrzymywali także mnóstwo zgłoszeń na swoje prywatne telefony, głównie od osób twierdzących, że mają informacje na temat miejsca pobytu dziewczynek, ale że wyjawią je jedynie, jeśli dostaną za to pieniądze. A raz zgłosiła się nawet osoba podająca się za porywacza i żądająca okupu. John Lyon zaniósł pieniądze w umówione miejsce, ale nikt nigdy się po nie nie zgłosił i ich nie odebrał, dlatego uznano, że wszystkie te zgłoszenia były fałszywe.
siódmego kwietnia policja otrzymała telefon z przerażającym zeznaniem. Wtedy od zaginięcia minęły już dwa tygodnie i świadek powiedział, że widział dziewczynki przypominające siostry w mieście Manassas w stanie Virginia. Podobno znajdowały się w bagażniku samochodu, beżowego Forda z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Były widoczne przez tylne okno i widać było, że są związane i zakneblowane. Właściciel auta pasował do portretu pamięciowego. Świadek zaczął za nim jechać, ale niestety śledzony mężczyzna zorientował się i przejechał na czerwonym świetle. Świadkowi udało się zapamiętać tylko część numerów tablic rejestracyjnych i na pewno pochodziły z Maryland, czyli tego stanu, w którym dziewczynki zostały porwane. Przeszukano bazy danych oraz funkcjonariusze przeszukali okolice w poszukiwaniu samochodu pasującego do opisu, ale niestety bez skutku. Podczas śledztwa przewinęło się kilka nazwisk potencjalnych podejrzanych. Wśród nich było trzech najważniejszych: Fred Coffey, Raymond Mileski oraz John Crutchley. Pierwszy z nich, Coffey, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku został oskarżony o molestowanie i morderstwo dziesięcioletniej Amandy Marie Ray i otrzymał za to wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Istniała możliwość, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przebywał w Maryland ze względu na rozmowę o pracę, którą tam miał, dlatego mógł porwać siostry Lyon. Raymond Mileski mieszkał w mieście sąsiadującym z Wheaton i dwa lata po zaginięciu Sheila i Catherine zamordował swoją żonę oraz swojego syna i podczas pobytu w więzieniu powiedział policji, że może podać im informacje na temat zaginionych dziewczynek w zamian za zmniejszenie swojego wyroku i poprawę swoich warunków. Jednak śledczy nie przyjęli tej oferty, ponieważ udało im się ustalić, że nie ma możliwości, żeby miał cokolwiek wspólnego z tą sprawą. I przez kolejne dziesiątki lat ta sprawa stopniowo stygła. Przez cały ten czas rodzina nie traciła nadziei na przełom. Ta tragedia, która ich spotkała, na zawsze zmieniła życia rodziców oraz brata. Jay pod wpływem utraty sióstr zdecydował o wyborze swojej ścieżki życiowej. Postanowił zostać policjantem, żeby móc pomagać osobom, które znalazły się w podobnej sytuacji co jego rodzina. Podobnie John zrezygnował z pracy w radio i postanowił zostać doradcą, żeby móc pomagać ofiarom przestępstw i osobom, których spotkała podobna tragedia. I dopiero po prawie czterdziestu latach, w dwa tysiące trzynastym roku, w sprawie sióstr Lyon nastąpił upragniony przełom. Departament Policji w Wheaton zaczął stopniowo przedzierać się przez nierozwiązane stare sprawy w poszukiwaniu możliwości rozwiązania ich z pomocą współczesnych technologii.
Gdy trafiono na sprawę Sheila i Catherine, śledczym natychmiast rzuciła się w oczy postać Lloyda Lee Welcha, który pojawiał się w kilku aktach, ale nigdy nie był postrzegany jako potencjalny podejrzany. Postanowiono odnaleźć go i ponownie przesłuchać. Okazało się, że w tym czasie przebywał w stanie Delaware w więzieniu, odsiadując wieloletni wyrok za molestowanie dziesięcioletniej dziewczynki. Śledczym natychmiast wydało się, że to jest zbyt duży zbieg okoliczności i czuli, że prawdopodobnie wreszcie trafili na sprawcę w sprawie sióstr Lyon. Na swoich zdjęciach z młodości Welch wyglądał łudząco podobnie do mężczyzny na portrecie pamięciowym, tym stworzonym na podstawie zeznań jednej z koleżanek sióstr, przedstawiającym znacznie młodszego mężczyznę. Podczas swojego pierwszego przesłuchania szesnastego października dwa tysiące trzynastego roku Lloyd Welch zaprzeczył, żeby miał cokolwiek wspólnego z zaginięciem dziewczynek. W końcu przeprowadzono z nim kilka wywiadów, ale za każdym razem nie przyznawał się do winy. Jednak podczas jednej z tych rozmów powiedział coś, co było bardzo niepokojące. Został zapytany o to, co on uważa, że mogło stać się z siostrami. Wtedy powiedział, że najprawdopodobniej porwał je jakiś mężczyzna, zgwałcił, a później spalił. To była podejrzanie konkretna odpowiedź. Dlatego funkcjonariusze zaczęli przyglądać się wszelkim dowodom wskazującym na to, że mógł brać udział w tej sprawie. I dopiero wtedy zauważono, jak wiele zostało pominięte te czterdzieści lat wcześniej podczas śledztwa. W końcu po wielu kolejnych przesłuchaniach Lloyd przyznał się do winy, jednak powiedział, że był tylko pomocnikiem podczas porwania i że to nie było zrobione z jego inicjatywy. I to właśnie dlatego znał tak wiele szczegółów dotyczących właśnie tego uprowadzenia i wtedy, te czterdzieści lat wcześniej, tydzień po zaginięciu dziewczynek, zgłosił się jako świadek. Powiedział, że pomagał swojemu wujowi Richardowi. I oczywiście ten mężczyzna został zabrany na przesłuchanie, miał już wtedy ponad osiemdziesiąt lat i był bardzo zaskoczony tymi oskarżeniami i oczywiście wszystkiemu zaprzeczył. I śledczy przyznali, że jego reakcja na te oskarżenia wydawała się bardzo autentyczna. Naprawdę było widać, że nie wie, o co chodzi. I było już wtedy wiadomo, że to Lloyd kłamie w tej sytuacji. Policjanci postanowili przesłuchać jak najwięcej członków jego rodziny w poszukiwaniu osób, które mogły zapamiętać coś nietypowego w jego zachowaniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. I śledczy mieli szczęście. Trafili na jednego z jego kuzynów, który zapamiętał, że około kwietnia właśnie tamtego roku pomógł Lloydowi pozbyć się dwóch sporych walizek. Każda z nich ważyła około trzydzieści kilogramów. I powiedział, że zapamiętał to całe zdarzenie ze względu na okropny zapach, który wydobywał się właśnie z tych walizek, ale jak twierdził, nigdy nie sprawdził, co jest w środku przed zniszczeniem ich.
Tymczasem Lloyd nadal nie przyznawał się, że zrobił krzywdę dziewczynkom. Mówił tylko, że pomógł je porwać i zawieźć do piwnicy. Ustalono, że piwnicę miał tylko dom należący w tamtym czasie do jego ojca, znajdujący się w mieście Hyattsville w Maryland. Piwnica została przeszukana i znaleziono w niej ślady krwi. Pod wpływem tych dowodów i ciągłych przesłuchań oraz prawdopodobnie ze względu na to, że Welch i tak był już w więzieniu i po prostu chciał, żeby przedłużono mu wyrok i dano spokój, przyznał się do winy. Poszukiwano miejsca, gdzie walizki z ciałami dziewczynek zostały spalone i ustalono, że było to w stanie Virginia. Trafiono na jedno prowizoryczne ognisko i nawet znaleziono tam ząb. Niestety, ten dowód z jakiegoś powodu nie został prawidłowo zabezpieczony i zaginął i dlatego do dzisiaj nie wiadomo, czy należał do jednej z sióstr. To jest jeden z tych najbardziej frustrujących elementów tej sprawy. dwunastego września dwa tysiące siedemnastego roku w sądzie Lloyd Lee Welch przyznał się do winy i wtedy od tych wydarzeń minęły już czterdzieści dwa lata. I rodzina dziewczynek wreszcie dostała odpowiedź co do tego, co się z nimi stało. Oczywiście to nie było to rozwiązanie, na które liczyli, ale czasem wiedza jest lepsza od takiej niepewności. I za swoje przestępstwa, za dwa morderstwa pierwszego stopnia, Lloyd otrzymał karę czterdziestu dziewięciu lat pozbawienia wolności i odliczanie tego wyroku zacznie się, gdy tylko skończy się jego dotychczasowy wyrok, który w tym momencie odsiaduje. I do dzisiaj nie wiadomo, co tak naprawdę do końca się stało, ponieważ nie mamy wielu dowodów w tej sprawie. Jedyne, co jest, to są zeznania Welcha. Wiadomo, że on jest patologicznym kłamcą. Podczas śledztwa podawał dziesiątki różnych wersji wydarzeń, które zawsze trochę się od siebie różniły. Chociaż powtarzającym się elementem było to, że pomagał któremuś z członków swojej rodziny. Ale nikt oprócz niego nie został w tej sprawie oskarżony. Nawet temu kuzynowi nie postawiono żadnych zarzutów za to, że pomógł mu pozbyć się walizek. Uwierzono w to, że rzeczywiście nie miał pojęcia, co się dzieje i że może to być cokolwiek nielegalnego, chociaż moim zdaniem to jest bardzo nieprawdopodobne, że niczego nie podejrzewał. Zwykle ta zwykła ludzka ciekawość wygrywa i sprawdza się, co jest w środku, nawet po samym zapachu i po tej wadze tych walizek podejrzewa się, co może się w tym momencie dziać, więc trudno mi jest uwierzyć, że on naprawdę nic nie wiedział i też nie wiem, dlaczego policja tak potraktowała jego zeznania i uwierzyła mu. Niestety to, co powstrzymuje wszelkie postępy w tej sprawie i to, co przesądza o tym, że najprawdopodobniej nigdy tak do końca nie będziemy pewni, co się stało, to to, że ciała dziewczynek nie zostały odnalezione. Jedyne, co mamy, to zeznania Welcha, który wiadomo, że jest kłamcą.
Ale to jest już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że był dla Was interesujący i przede wszystkim jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na ten temat. Czy uważacie, że właściwy człowiek został postawiony za to przed sądem, czy może ktoś inny jest za to odpowiedzialny i Welch tylko przyznał się dla może rozgłosu, może sławy, skoro i tak przez wiele lat będzie w więzieniu. Napiszcie w komentarzach Wasze teorie na ten temat. Jeśli macie również propozycje o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, również dajcie mi znać, zawsze bardzo chętnie korzystam z tych propozycji. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!